Gdy ponad 15 lat temu zacząłem zbierać klocki LEGO, to moimi pierwszymi zestawami były zestawy z serii LEGO City, a później zacząłem się interesować takimi seriami jak lego Power Miners czy też lego Atlantis i nie ukrywam, że za tymi dwiema seriami tęsknię najbardziej. Pora na klockowe wspomnienia. Jeśli chodzi o serię lego Power Miners, to zestawy z tej serii wychodziły w latach 2009 i 2010 i generalnie w tej serii chodziło o to, że grupa górników walczyła z kryształowymi potworami, czyli po prostu skalniakami. Pamiętam, jak w 2010 roku dostałem od taty zestaw z serii lego Power Miners i był to zestaw przedstawiający chwytacz. Zestaw ten swoją premierę miał właśnie w roku 2010. Gdy dostałem ten zestaw, to miałem 7 lat i to w ogóle jeszcze były te czasy, że jak było się z rodzicami na dziale z zabawkami, to wiecie, spodobała wam się jakaś zabawka i od razu, przynajmniej ja tak robiłem, choć myślę, że większość dzieci generalnie tak robi, że o, podoba mi się, podoba mi się, podoba mi się ta zabawka, chcę ją, chcę ją i wiecie, i póki nie dostanie dziecko danej zabawki, to nie opuści tego działu z zabawkami, no nie ma opcji, rodzic po prostu najczęściej jest zmuszony do kupienia dziecku tej zabawki. Ale akurat w wypadku tego zestawu z serii lego Power Miners tak nie było, ja akurat dostałem ten zestaw, bo byłem grzeczny. Podobno. Tak jak już wcześniej wspomniałem, gdy dostałem ten zestaw, to miałem 7 lat, więc nie trudno się domyślić, że obecnie zestaw ten jest po prostu w częściach. A szkoda, bo to był bardzo fajny zestaw, składał się z 259 elementów i generalnie bardzo mi się podobał. Ale wyobraźcie sobie, że kilka lat później do mojej kolekcji zestawów LEGO dołączyły dwa zestawy z serii lego Power Miners. W 2018 roku odkupiłem od mojego kolegi z gimnazjum koparkę właśnie z serii lego Power Miners. No ten zestaw nie jest niestety do końca kompletny. Tutaj brakuje chyba jednego elementu, ale jest to dość istotny element, ponieważ na przodzie tej konstrukcji powinna znajdować się łyżka. Ona gdzieś tutaj powinna być, łyżka właśnie do tej koparki. No niestety tego elementu nie było i gdzieś się zapodział jeszcze kierowca tej koparki. Nie wiem, gdzie jest ten górnik, ale pamiętam, że odkupiłem ten zestaw wraz z górnikiem. W każdym razie ważne, że jest skalniak, który oczywiście połknął sobie kryształ. <laughs> Nie no, naprawdę super, super sprawa i nie ukrywam, że tęsknię za tego typu minifigurkami. A sama koparka też jest bardzo ciekawa. Możemy sobie oczywiście ruszać tymi łopatami. I silnik też został całkiem fajnie wykonany.
Zestaw ten składa się ze 197 elementów i swoją premierę miał w roku 2009. A w ramach takiej ciekawostki to ten zestaw odkupiłem w kartonie po butach. W sumie zawsze lepiej niż po prostu w zwykłej siatce. I moim ostatnim zestawem z serii LEGO Power Miners jest kruszarka granitu. Zestaw ten odkupiłem od kogoś w 2019 roku, ale już nie pamiętam od kogo. W każdym razie ten zestaw jest najprawdopodobniej w 100% kompletny, posiada nawet własne pudełko. I nawet jest, słuchajcie, instrukcja. Ogólnie zestaw ten przedstawia kruszarkę granitu i najlepsze w tej konstrukcji jest to, że jak sobie po prostu jedziemy tą kruszarką granitu, to rusza jej się wiertło. No i oczywiście w tym zestawie nie mogło zabraknąć figurki skalniaka. Dodatkowo nasz górnik może ciągnąć za sobą kontener. Zestaw ten składa się z 94 elementów, a swoją premierę miał w roku 2009. Jeśli chodzi o serię LEGO Atlantis, to z tej serii miałem kilka zestawów. Generalnie zestawy z tej serii wychodziły w latach 2010 i 2011. No i w tej serii chodziło o to, że nurkowie szukają starożytnego skarbu Atlantydy i przy okazji walczą z morskimi potworami. No i tak się składa, że jeden zestaw właśnie z serii LEGO Atlantis znajduje się w tym kontenerze, tylko że w częściach. No i w środku tego kontenera znajduje się mnóstwo, mnóstwo elementów, a raczej przede wszystkim segmentów od różnych zestawów LEGO, no bo jak miałem 8 lat, no to <laughs> po prostu większość zestawów rozkładałem na części. Z serii LEGO Atlantis miałem takie zestawy jak Strażnik Głębin, Wojownik Manta i co najciekawsze, zestaw ten składa się z zaledwie 13 elementów, a jego główną atrakcją jest po prostu minifigurka. Miałem też monstrualnego kraba oraz taki polibak, który składał się z minifigurki nurka oraz takiej małej łodzi podwodnej. Miałem jeszcze zestaw łódź podwodna Typhoon i te elementy, które obecnie widzicie, właśnie pochodzą z tego zestawu. Mam nadzieję, że odbuduję ten zestaw, mimo że dostałem ten zestaw 12 lat temu, a konkretnie w 2010 roku i właśnie też w tym roku ten zestaw miał swoją premierę. Ten zestaw też nie był jakiś duży, ponieważ składał się ze 197 elementów, ale pamiętam, że był to naprawdę bardzo fajny zestaw. Dzisiejszy temat odcinka wybrał Kuba oraz Karol w sekcji komentarzy pod pierwszym odcinkiem z serii Klockowe Wspomnienia. I czekam w sekcji komentarzy pod tym materiałem na kolejne propozycje tematów od Was na przyszłe odcinki z serii Klockowe Wspomnienia. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, za jakimi Wy seriami LEGO najbardziej tęsknicie. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy pod tym materiałem napiszą koparka. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!
Ja się tak zastanawiam, kiedy ja odbuduję ten zestaw. No, biorąc pod uwagę, że trzeba na to wygospodarować trochę czasu i znaleźć przede wszystkim jeszcze sporo elementów, no to ja myślę, że gdzieś tak za 2 lata przy dobrych wiatrach uda się odbudować ten zestaw. A wy jak myślicie, kiedy mi się uda odbudować ten set?